Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Matti04 i mam dzisiaj kolejny odcinek do otwierania FIFA 365 Update. Dzisiaj otworzymy sobie puszkę, w której znajduje się otóż tutaj 8 saszetek i 4 limitki. Zobaczymy, jakie będą to limitki. Tu mamy taką kartkę. Są na razie dwie limitki. Powinny tam być jeszcze więcej. Mam nadzieję, że będą. Są tam trochę widziałem limitek, ale wam nie pokażę, będzie niespodzianka. Powiedzmy, ile jest saszetek? 3, 6, jest 8. Będzie, to postaw tam. Dobrze. Zacznijmy sobie z otwieraniem saszetki. Mamy saszetkę z Messim i Radowiczem. Tutaj też Hummels i Dzeko też jest. Onana, Virginii, Hajnal, Orier i karta 11, karta Ajaxu. Tutaj mamy Kopczyński, Legionisty, czyli co dwie saszetki będziemy sobie odkrywać limitkę. Bartra, Gueva, Figueiras, Paslak. I mamy Power Up. Jest to niby najrzadsza karta z tej edycji. Chociaż nie jest ona ogólnie rzadka, ponieważ nie ma takich specjalnie rzadkich kart w tej edycji. I Otavio. Włożymy tu osobno i jedziemy z pierwszą limitką. Niech będzie to ta limitka i jest to Dzeko. Tą limitkę można było tam na początku zobaczyć, kawałek, bo ona była do góry położona. Ale nie wiem, czy było widać, zobaczę na filmiku. Jest to bardzo fajna limitka.
Tak, limiteczka, której nie mamy jeszcze takiej.
Chavez. Czy trudno, żebyśmy mieli, no bo nie mamy dużo tych limitek na razie z update'a. Mamy kartę ekstra, jest to Game Changer, też bardzo, bardzo ładna, bardzo, bardzo ładna karta. No. Skrtel.
Chavez.
Tutaj te karty w ogóle to się strasznie powtarzają.
Orier.
O, bez.
Tak. Jest. Eleven. Kolejne Eleven.
Zenit. Tak.
Zenit Sankt Petersburg.
Limitka.
O właśnie.
4 saszetki.
Weźmiemy sobie tutaj obrońca, jest to Veltman.
Również nie posiadamy takowej.
Ajax.
No, limitki fajne są. W tej edycji limitki są naprawdę ładne.
Takie całych widać piłkarzy. Nie tylko, że tak widać tu, tylko takich całych prawie.
40 podobno jest. A to różnie. Mina. Dla saperów zawodnik się nadawał.
Diego Sanchez.
Sanchez. I
Mamy Cavani.
pewnie go już mamy. Tak mi się wydaje, bo mamy pecha do tych specjalnych powtórkowych.
Tak. Tak, go właśnie mieliśmy już. A teraz pójdę sobie od dołu. Tak niespodziewanie. Retos. Muralha. Co będzie kolejną kartą specjalną?
Znowu pewnie Eleven.
Mamy... O!
Wow, to już spoko.
Messi. No, to jest lepsza karta. Bardzo jest fajna, cieszę się z tej karty.
Ładna ta karta akurat, te karty, te power-upy, to białe tło tak się, nie?
No. To Winter takie, Winter Stary. No to jest takie Winter, bo to jest takie śmieszne tło, tak jak sama nazwa wskazuje.
Fajnie, fajnie robi.
Zima.
Limitka.
To wybierz sobie.
Pierwsza z lewej. <laughs>
Mamy Bonucci, ale fajna limitka.
No super.
Na razie chyba najładniejsza w ogóle z edycji FIFA 365 i FIFA 365 Update.
A ja wiem.
Podoba mi się taka.
No na razie limitek, można powiedzieć, jestem zadowolony. Na skromny.
Tych bazówek to za niedługo będzie już, za niedługo się uzbiera druga tura Musa.
Skromny.
Chociaż już tych bazówek to niektórych mamy po 5. Pewnie więcej.
Albo i więcej.
O, pusty przebieg. To nie powinno być w tej edycji, ponieważ pusty przebieg.
Co jest? Znowu pusto. Ach, trzeci raz żeśmy trafili pusto.
To... Tak, a otworzyliśmy łącznie z ile? Z 17 saszetek.
Ach,
No, około gdzieś tak. No, niedużo w tej edycji. Bo aż taka edycja to ciekawa nie jest, bo nie ma żadnej takiej hita.
jakoś tam.
Bonucci. No, jest specjalna jakaś, widzę. Jest to kolejny Eleven, jest to Eleven Sportingu Lizbona. Też bardzo, bardzo ładny. Taki kosz pasuje. O, jeszcze z tyłu był Sporting Lizbona. Pasuje kolor tego zielonego boiska do klubu.
Pokaż tą kartę. Kto tam jest na tej karcie?
Mamy tutaj Rui Patricio, Campbell, Adrian Silva. Dobrze, dobrze są nawet piłkarze. Więc podsumujmy sobie. Tak, pamiętam o limitce, ale to zrobimy tak totalnie pod sam koniec. Najpierw sobie podsumujemy. Mamy Trzy karty Winter Star. Jest to Lionel Messi, Cavani i Giuliano. Mamy jedną kartę Game Changer, jest to Dembele. I trzy karty Eleven, Sporting, Ajax i Zenit. Teraz pójdziemy sobie z limitką. Tylko chciałem jeszcze coś porównać, ponieważ w edycji jest mniej bazówek.
Nie mieliśmy tego A nie, mamy Cavaniego.
Mamy.
Pff.
W edycji jest mniej bazówek niż kart specjalnych, a w tej puszce mamy tyle kart bazówek, a tyle kart specjalnych. No bo limitek nie liczę, bo to byłoby to jeszcze więcej byłoby kart specjalnych.
I.
NDD.
N, N, D, D, ludzie.
NDD. Leicester.
Leicester City.
Zobaczymy, jak sobie Leicester poradzi. To będzie grał... Tylko te dwa kluby będą dalej poszły.
Tak jest.
Ach, tak, no.
No to
Zapraszamy do kolejnych odcinków. Mamy nadzieję, że filmik się podobał. Z limitek jesteśmy zadowoleni. Z kart specjalnych w sumie też. Więc no.
z kart specjalnych co można więcej trafić, niż żeśmy trafili? Nic.
W sumie trafiliśmy chyba prawie każdy rodzaj karty.
Tak jest, dokładnie. Także ogólnie puszkę warto kupić.
Fans, o patrzcie, fansa my nie trafili. To też bardzo dobra oznaka, bo to jest najczęstsza karta. No to jest też dobra oznaka. Eleven trafiony, power up i ekstra. No.
A z najczęstsze.
A my nie trafili, więc to jest już dobra, sama dobra oznaka tej puszki.
Puszkę warto kupić.
Warto kupić, jak ktoś nie ma.
Chociaż jedną mieć w swojej kolekcji.
Tak, bo jest limitek jest trochę, a limitki są naprawdę warte.
31,90 cena. No, to zapraszamy na kolejny filmik.
Narka, pa i siema.